Tylko że jest numerem 3, może 4. Panie ministrze, co najwyżej 5 do zamknięcia, jak PiS przyjdzie do władzy. I on dobrze o tym wie. Tusk jest numer 1, Bodnar jest numer 2, 3 jest Giertych, no i potencjalnie tutaj pan minister Domański za to, że wstrzymywał pieniądze, dotacje i subwencje budżetowe dla Prawa i Sprawiedliwości. Pamiętają państwo ten konflikt w Państwowej Komisji Wyborczej, więc Domański no, ma to gdzieś w głowie. On
Na koalicję rządzącą padł blady strach. Strach przed rozliczeniami, bo po przegranych wyborach prezydenckich w koalicji rządzącej zaczęto myśleć nad tym, że przyjdzie im odpowiedzieć za wszystko to, czego dokonują od 13 grudnia 2023 roku, a w Prawie i Sprawiedliwości powstała nawet specjalna lista tych, którzy za to powinni odpowiedzieć, z premierem Donaldem Tuskiem na czele. I o tym w najnowszym wideokomentarzu Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak serdeczne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że dajecie kciuki w górę. Za to wszystko Państwu bardzo serdecznie dziękuję, bo wspólnie budujemy tu konserwatywną przystań na polskim YouTubie, bo im więcej takich miejsc, tym lepiej dla nas wszystkich, dlatego bardzo Państwu dziękuję za dotychczasowe wsparcie. Cały czas w jakimś stopniu jesteśmy w trybie powyborczym, po wyborach prezydenckich, bo tu dużo się zmieniło. Zmieniło się sporo po stronie opozycji, ale zmieniło się jeszcze więcej po stronie obozu rządzącego. Obozu, który zaczął myśleć, że jego władza w końcu może się skończyć i to szybciej niż niektórym się wcześniej zdawało. Obóz rządzący, co nie jest żadną niespodzianką, był głęboko przekonany, że wybory prezydenckie wygra Rafał Trzaskowski. A skoro wygra je Rafał Trzaskowski, no to będzie już z górki. Będzie można różne rzeczy robić, będzie można różne rzeczy dowieść, ale w końcu będzie też szansa na to, że i kolejne wybory parlamentarne uda się wygrać, a przynajmniej rządzić, bo przecież w 2023 roku to PiS zdobyło najwięcej głosów w skali kraju, ale władzę musiało oddać. Tyle tylko, że ten plan się nie powiódł, bo wybory prezydenckie wygrał, co wszyscy wiemy, Karol Nawrocki. A w koalicji obywatelskiej i w koalicji rządzącej w związku z tym zapanowała wręcz histeria. Histeria polegająca na tym, że część członków rządu, część ministrów, część wiceministrów, także część szeregowych polityków zaczęło się obawiać odpowiedzialności. I to nie byle jakiej odpowiedzialności, tylko odpowiedzialności karnej za te wszystkie rzeczy, które do tej pory zrobiła już koalicja rządząca od 13 grudnia 2023 roku. Bo my nie mówimy tu o Trybunale Stanu, który jest takim straszakiem, na którym właściwie na nikim nie robi wrażenia. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli wczytają się Państwo w możliwości Trybunału Stanu, to właściwie te możliwości są zerowe. Pomijając już to, że to jest ciało martwe, które właściwie nie funkcjonuje i praktycznie nikogo nie skazało. Tyle się mówi w debacie publicznej, w mediach, w polityce o Trybunale Stanu. Ten stanie przed Trybunałem Stanu, tego postawimy przed Trybunałem Stanu, ale to jest wyłącznie teatr. Trybunału Stanu się nikt nie boi i słusznie, bo i Trybunał Stanu Żadnych bardziej sensownych kar dać nie może. Ale odpowiedzialność karna to już jest zupełnie coś innego. No i część polityków obozu rządzącego zaczęła się obawiać, no bo doskonale wiemy, co robili przez te ostatnie miesiące, kilkanaście miesięcy i doskonale zdajemy sobie sprawę, że gros tych działań było po prostu nielegalnych. Bez zgody parlamentu, bez zgody prezydenta podejmowano najróżniejsze działania. Zacznijmy od bezprawnego, siłowego przejęcia mediów publicznych, gdzie po prostu ochroniarze wparowali i przejęli media publiczne, dzięki także oczywiście zdradzie z wewnątrz. Media siłowo przejęte, no, machnięto ręką i generalnie koalicja poszła dalej. Potem krok kolejny, czyli prokuratura krajowa, którą również przejęto bez zgody prezydenta, wbrew zapisom ustawowym. Znów mamy tutaj punkt zapalny. I takich przypadków i przykładów jest naprawdę dużo, dużo więcej. I o tym wszystkim doskonale pamiętają i zdają sobie z tego sprawę politycy obozu rządzącego, którzy obawiają się, że po przegranych wyborach przez Rafała Trzaskowskiego teraz może wiać wiatr zmian w kierunku Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji i Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. A to z kolei oznacza, że może się tak stać, że koalicja rządząca straci władzę, do władzy dojdzie opozycja i się zacznie. W Prawie i Sprawiedliwości powstała nawet specjalna lista tych, którzy powinni odpowiedzieć za swoje czyny. Może nie jest długa, ale na pewno jest konkretna. Na czołowych miejscach czołowi politycy. Donald Tusk, Adam Bodnar i jeszcze paru innych, których doskonale Państwo znacie. Oczywiście od listy jakiejkolwiek do osądzenia droga daleka. Wszyscy znamy polskie sądy, wszyscy wiemy, jak to generalnie w Polsce to wygląda, więc różnie może jeszcze być, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o kwestię rozliczeń, to tutaj akurat jest element, który bardzo wielu komentatorów pomija, a który trzeba uwzględnić, a mianowicie osobista motywacja. Bo bardzo często Państwo piszą w komentarzach, że do tej pory właściwie to nikt z głowy, nikomu włos z głowy nie spadł, że właściwie to oni tak się tylko przerzucają i że czy ja naprawdę wierzę w te rozliczenia. Otóż wierzę. Dlatego, że jeżeli popatrzymy na to, co się wydarzyło przez ostatnie miesiące, to wielu polityków obecnie w opozycji ma po prostu osobistą motywację do rozliczeń. Weźmy na przykład Zbigniewa Ziobro, Marcina Romanowskiego, Dariusza Mateckiego, Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika i wielu innych polityków, którzy ponieśli już jakieś represje, którzy ponieśli konsekwencje działań koalicji Donalda Tuska. Przecież jeżeli ci politycy trafili do aresztu, trafili do więzienia, musieli uciekać za granicę i prosić o azyl, to oni będą podwójnie, potrójnie albo dziesięciokrotnie zmobilizowani do tego, by rozliczyć wszystkich tych winnych, tych różnych nieprawidłowości i wszystkich tych winnych, tych bezprawnych rzeczy. Przecież na przykład w przypadku Marcina Romanowskiego to doszło do złamania tylu różnych punktów, że to aż głowa mała. Więc tu nie powinna być droga daleka. No ale wszyscy znamy polskie sądy.
Niezależnie od tego, wydaje mi się, że akurat determinacja po stronie obecnej opozycji do rozliczeń będzie długa, będzie dosyć wysoka. Także dlatego, że to po prostu będzie musiało nastąpić, by uzdrowić cały system w Polsce, bo bez rozliczenia tego, co miało miejsce, po prostu się nie da. I tu już nie będzie można się tak cackać, jak przez ostatnie dwie kadencje robiła to Zjednoczona Prawica, oglądając się a to na Unię, a to na tych, a to na tamtych. Nie. Politycy PiSu wiedzą, że popełnili błąd i że popełnić go drugi raz nie mogą, bo oni doskonale wiedzą, z czym to się wówczas wiązała i wiedzą, że praktycznie tylko cud sprawił, że Karol Nawrocki wygrał te wybory prezydenckie i że jeżeli przejmą władzę, to będzie to praktycznie drugi cud. Dlatego nie będą mogli tej szansy zmarnować i dlatego wydaje mi się, że rzeczywiście ta determinacja po stronie obecnej opozycji będzie dużo, dużo większa niż się niektórym wydaje. I ona jest teraz niedoceniana, ale biorąc to wszystko pod uwagę, nie ma innej drogi. Tylko po prostu obecna opozycja będzie musiała zrobić porządek w tych newralgicznych obszarach z punktu widzenia państwa. Z systemem wymiaru sprawiedliwości, z mediami, z NGO-sami, ze wszystkimi tymi obszarami, przez którymi przez lata się po prostu cackano. No ale zobaczymy, bo to jest oczywiście gdybanie, to jest daleka droga. Na razie jedno jest pewne, że prędzej czy później jakąś karę wszyscy ci, którzy dokonują tych przestępstw, poniosą. Jaką i jak bardzo dotkliwą, no to oczywiście się przekonamy. No ale to już jest temat na zupełnie inny komentarz. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz właśnie. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo oceniają to, co tu się dzieje w koalicji rządzącej i nie tylko. Karol Gac. Kłaniam się nisko.